Pokażę Ci, jak możesz znaleźć i edytować zaplanowane posty na Instagramie w mniej niż minutę. Ale jeśli chcesz dalej uczyć się o swoim urządzeniu mobilnym, polecam Ci zajrzeć do opisu tego filmu. Dobrze. Gdy już jesteśmy na platformie, jeśli chcemy znaleźć te posty, które zaplanowaliśmy, przechodzimy do profilu w prawym dolnym rogu. Teraz klikamy trzy kreski w prawym górnym rogu. Gdy załadują się wszystkie ustawienia i opcje prywatności, przesuwamy ekran w dół. I szybko zobaczymy sekcję Zaplanowane treści, gdzie wszystko się znajduje. Przesuwamy w dół. Tutaj jest sekcja Zaplanowane treści, wcześniej jej nie widziałem. Klikamy na nią. Jak widzisz, mam tutaj ten post zaplanowany na dzisiaj na godzinę 10 wieczorem. Jeśli chcemy go edytować, klikamy trzy kropki w prawym górnym rogu i wybieramy opcję Edytuj. W ten sposób możemy edytować biografię, czyli opis filmu. Możemy dodać wzmiankę o kimś, dodać lokalizację albo dowolną formę współpracy. Możemy też edytować godzinę publikacji zdjęcia. Jak widzisz, klikamy Zaplanuj i teraz możemy na przykład zmienić godzinę z 10 na 11 wieczorem. Klikamy Gotowe i to wszystko. Cofamy się i post został zaktualizowany. Zostanie opublikowany dzisiaj o 11 w nocy. Jeśli spodobał Ci się ten film, proszę, rozważ subskrypcję i zostawienie łapki w górę. Do zobaczenia. Dziękuję.